Pierdoły gadam. More iron. Two more iron. Creeper. Ale patrz, jaki fajny, malutki mieczyk powstał. Chodźcie, oki, tuci, tuci. Vanilla Twist jest naprawdę dobry tekstur pack. Jezu, ten cave jest jeszcze większy. Naprawdę. To te odcinki będą jeszcze dłuższe. To jest dopiero drugi odcinek. Co my robimy? Ja cię kręcę. O, panie! Nie! Dobra. Garnięte? Czy to są podwodne keanie? To są podwodne cave'y. No creeper kolejny? Spadł! Haha. No patrzcie, jakie to jest wielkie. O, chyba tu mamy naszą pierwszą skrzynkę. Channeling! Channeling czy channeling? Nie wiem. Ale fajnie. Więcej pochodni. Więcej tych. Złoto. Nasze pierwsze złoto. Let's go. To sobie rozwalimy, aby wiedzieć. Pusty tunel. Czy my naprawdę mamy już pełny ekwipunek? Znaczy pełny, że w sensie żelazo? Really? Mi się wydaje, że mogą tam być diaksy. Jezu, to jest doszczętnie zalane. Ja! Musimy zdobyć nasze pierwsze diaksy. Jezu, ile tu jest szkieletów! Kolejny spawner czy co? O, żyję. Kolejne pająki, no nie. Od dzisiaj boję się pająków. To wszystko przez Minecrafta. O Jezu. Ej, dobra, mamy już dużo żelaza. Hej. Chciałem go uderzyć stekiem. Chciałem mu zadać kryta ze steka. Teraz się obczaiłem, że w sumie powinienem dawać waypointy w każde miejsce, w którym jest spawner, aby się na pewno nie pogubić. Ale jestem pajacem i tego nie zrobiłem. To jest poziom 14, dajcie mi jakieś diamenty. No, wysadźcie się, creepery.
Wow, już myślałem, że nie żyje. Już myślałem, że za blisko creepera podpłynąłem i już nie żyje. Okej. Więcej złota. Okej, co możemy wywalić za złoto? Beetrooty. Beetrooty są useless. Czy to jest kanion przedzielony przez kanion? Okej. Jednak ja lubię takie kaniony, gdzie jest trochę więcej lawy, gdzie są trochę niższe, gdzie są może diamenty. Ale to chyba tylko ja takie lubię. Jak zwykle próbuję być śmieszny, ale nie wychodzi. Co ja ze sobą robię, naprawdę. Tak pajacuję dla kilku cyferek pod filmem. Ale lajka zostawić możecie. Przepraszam, co to jest? Co to jest? Bardzo fajny kanion. Oddzielony całkowicie ścianą. Nie no, my naprawdę trafiliśmy na chorego seeda. Gdzie jest chora ilość itemów, tylko nie diamentów. Chora ilość wszystkiego, naprawdę. Dobra. Chora ilość zombiaków i pająków. O wilku, mowa. Przecież co? Już myślałem, że mi tarcza samoistnie działa. Bo uderzył mnie, ja damage'u nie dostałem. O, zabij go! Zabij creepera, zabij creepera. Proszę. No trafże w creepera! Te szkielety, kiedy mają trafić w nas, to trafiają zawsze. To był trickshot. Nie no, dokończę swoją myśl. Te szkielety, kiedy muszą trafić w nas, trafiają zawsze. Kiedy muszą trafić w cokolwiek innego. Pudło. Sami to widzieliście. Chciałem, aby szkielet uderzył creepera i co? Spudłował chyba tam 3 razy. Czy ktoś mi chce wytłumaczyć, czemu? Ale ciepła lawa. Ale ciepła lawa. Schodek. Randomowy schodek. Ja chcę diamenty. Przepraszam, kolejny zombiak? Ja się zastanawiam, czy to nie jest spawner jakiś. Czy to jest nasz spawner? Chyba to jest nasz spawner. Ta, to jest nasz spawner. O nie, kolejny pająk. Ej, ale chwila, to jest ta nasza kostka. I patrzcie, tu jest nagle czysto. Ach. Dobra, tutaj nie ma nic. Zakryjemy wodę. Znowu dostałem damage od wody. No. Nie było mnie chwilę, już się musiałem zrespić. A odszedłem na niedaleko. Ha! Lamus.
Nie skomentuję tego. Jasne, że jest. I kolejne złote jabłuszko, które wykorzystamy w przeciągu paru sekund. Jej. Tylko co to jest za część cave'a? Czy to jest jakaś nieznana? Nie, to jest tutaj. Dlatego warto się rozglądać. To jest tutaj. A ja Nie, dobra, jest ich za dużo. Ja uciekam. Spoko, są tu spawnery. No puść mnie, ty pajęczyno. Ustawiamy sobie waypointa. Spawnery. I no co? Mamy waypointa. Więc my może będziemy już stąd wychodzić. Przygoda z pająkami odbyta. Nie mam ochoty dalej z nimi walczyć. Czemu nie mogę płynąć w górę? Halo, gro. Dobra. Więc mi się wydaje, że na tym możemy skończyć. Mamy dużo itemów. Mamy rozwalony prawie set. Żelaza bardzo dużo. Dobra, przepalimy sobie 3T na Blast Furnace'a. Nie no, ja się patrzę na tego Endermana, a ten nie chce iść. Chodź tu. No tak, musiał się akurat teleportnąć. Dobra, wygrałem. A samego Dirta dostałem. Grass block. Super. To już nam się przepaliło. Przepalmy drugi raz. Teraz jeszcze skrzynkę. Może set. Set to nam zaraz padnie. Odłóżmy wszystko, co cenne, znaczy co nam teraz niepotrzebne. Jeszcze 3 żelaza i mamy Blast Furnace. Misio! Jaki ładny misio. Jaki fajny misiek. Dobra. Mamy tego? Jeszcze sekunda. I mamy nasz Blast Furnace. Przełóżmy wszystko z tego pieca do tego pieca. I no co? Ja się już będę z wami żegnał. Tak skończyliśmy drugi odcinek naszego survivalu. Było dość ciężko. W następnym odcinku może zwiedzimy tamte oto i piękne góry, albo zejdziemy głębiej w ocean. Ale to już zobaczycie w następnym odcinku, więc ja się z wami żegnam. Na razie i cześć!
Zapraszam na Instagrama, zdjęcia mojego kota Elo. Link w opisie.